Witamy w Wielkiej Polsce. Wejdź na pl1vod.com. Subskrybuj, czytaj, słuchaj i oglądaj.
Dzień dobry. Pięknie kłaniam się w nowym roku i skorzystam z okazji, by widzów telewizji pozdrowić i życzyć wszelkiej pomyślności na nowy rok, błogosławieństwa Bożego, no i samych dobrych dni i dobrych ludzi, którzy Państwa będą na co dzień spotykać. Zapoznałem się z artykułem Gazety Warszawskiej na temat koncepcji Koalicji Ratowania Polski. Podzielam pogląd redakcji, ocenę redakcji co do rządu Donalda Tuska. Tak, to jest rząd zdrady narodowej. Niestety współtworzony przez partię Polska 2050 Szymona Hołowni. I rzeczywiście ten rząd, który już włada ponad 2 lata, ma na swoim koncie bardzo wiele złych dokonań. Można powiedzieć, że kontynuuje wszystkie złe polityki, które realizował rząd Mateusza Morawieckiego. Można tutaj wyliczać całą listę szkód, jakie wyrządza swoją polityką. Dewastacja finansów publicznych to jest dramat, który obserwujemy, który się pogłębia, którego skutki będą odczuwały również przyszłe pokolenia i to nie jedno pokolenie naszych rodaków. Nawet ci, którzy jeszcze nie przyszli na ten świat, będą dźwigać ciężar polityki finansowej Donalda Tuska. Również sytuacja w służbie zdrowia, traktowanie przedsiębiorców, uleganie wszelkim interesom, które głównie związane są z gospodarką niemiecką, uleganie dyktatowi Brukseli, polityka klimatyczna, która jest brutalnie realizowana, wyniszczająca polskie rolnictwo, polskie górnictwo, uleganie koalicji chętnych, podżeganie do wojny, niszczenie polskiego wojska kosztem właśnie z powodu wspierania wojny, która już powinna być dawno zakończona. Przecież straciliśmy szansę na jej zakończenie w kwietniu 2020 roku, kiedy to Boris Johnson zablokował porozumienie już przygotowane między Rosją a Ukrainą. Ta polityka jest niezwykle szkodliwa i podzielamy pogląd redakcji, że każdy dzień skrócenia rządów Donalda Tuska byłby niezwykle korzystny dla Polski. I my nieraz przy wielu okazjach wyrażaliśmy ten pogląd. Ja osobiście, między innymi z trybuny Sejmu, apelowałem do posłów w czasie debaty nad projektem budżetu na 2026 rok. Apelowałem, żeby dla dobra Polski Sejm skrócił swoją kadencję, żeby projekt niezwykle szkodliwy, projekt budżetu państwa na 2026 rok, programujący deficyt na poziomie 300 miliardów złotych, ten oficjalny, a plus setki milionów, miliardów złotych poza kontrolą parlamentu, to jest obraz wielkiej ruiny, która jest zaprojektowana, zaprogramowana i wzywaliśmy jako środowisko polityczne, posłowie Konfederacji Korony Polskiej, wzywaliśmy, by ten zły projekt budżetu odrzucić i w ten sposób skrócić kadencję obecnego Sejmu. O tyle jest to ważne, że obecny skład Sejmu, jego struktura zupełnie nie odzwierciedla struktury poparcia dla środowisk politycznych. Bardzo, bardzo zmieniły się nastroje społeczne. Ludzie otwierają oczy, nasi rodacy coraz bardziej przekonują się, jak bardzo szkodliwe są rządy Donalda Tuska i są gotowi głosować zupełnie inaczej niż to było w 2023 roku. Wyrażamy pogląd, że Polskę może uratować patriotyczna, niepodległościowa większość wyłoniona w nowych wyborach do Sejmu. I bardzo, bardzo staramy się działać w tym kierunku. Między innymi przecież całkiem niedawno, kilka tygodni temu w Kielcach nasz prezes Grzegorz Braun wezwał patriotyczne środowiska do stworzenia niepodległościowego pakietu senackiego, tak? Ponieważ również w ten oto sposób chcemy zablokować większość Tuska w przyszłym Senacie. To jest potwierdzenie, w praktyce potwierdzenie naszego stanowiska co do Tuska i jego szkodliwej polityki. Chcemy zadbać o to, by również w Senacie, w przyszłym Senacie to środowisko polityczne nie miało głosu decydującego. Niestety, mimo upływu kilku tygodni od tego naszego wezwania nie mamy żadnej konstruktywnej, konkretnej odpowiedzi ze strony środowisk politycznych, które według naszych wyobrażeń mogłyby tworzyć tą niepodległościową większość w przyszłym Senacie. I chcę tutaj jeszcze odnieść się do artykułu, który według autorów tego artykułu byłaby możliwa mniejszościowy rząd stworzony przez Konfederację i Polskę 2050 i miałaby to być metoda na odsunięcie Tuska od władzy. My żadnej tego typu koncepcji, propozycji co do tego typu koncepcji nie usłyszeliśmy ze strony żadnych polityków. Z całą pewnością Konfederacja Korony Polskiej jest za tym, żeby skrócić rządy Tuska, ale w naszej ocenie ta koncepcja jest oparta na wyidealizowanym obrazie Polski 2050. Niestety Być może z punktu widzenia interesu Polski to dobrze, że ta formacja, co obserwujemy również w Sejmie, nie chce przetrwać. Politycy tej formacji nie wierzą w to, że uda się zachować tę formację w przyszłym Sejmie. To powoduje, że wielu posłów, wielu liderów tej formacji nie dba już o to, by trwać i przetrwać, i próbują znaleźć jakąś szalupę polityczną w Koalicji Obywatelskiej. Politycy tej formacji nie myślą o tym, by odsunąć rządu Tuska od władzy, wręcz starają się wywierać dobre wrażenie, by trwać i by być może skorzystać z jakichś miejsc na listach u Donalda Tuska. Szymon Hołownia skapitulował. Szymon Hołownia już jako przywódca tej formacji zupełnie nie funkcjonuje. W styczniu ma być wyłoniony nowy szef Polski 2050. Podobno jest dość spora konkurencja wśród polityków tej formacji i niemniej jednak, kto by to nie był, nie będzie w stanie skleić tej formacji, zmobilizować jej aktywność. I przyznam się szczerze, ponieważ politycy Polski 2050 mają ogromne zasługi również w tej szkodliwej polityce rządu Tuska, więc naszym zdaniem z punktu widzenia dobra Polski zanik tej formacji, zejście z politycznej sceny naszym zdaniem będzie służyło Polsce. My staramy się mobilizować środowiska patriotyczne, niepodległościowe wokół merytorycznej dyskusji nad tym, jak powinna funkcjonować polska gospodarka, polskie społeczeństwo, jak powinna wyglądać polska polityka zagraniczna, jak powinniśmy odnosić się do wszystkich niezwykle skomplikowanych zjawisk zarówno w kraju, jak i na arenie międzynarodowej. Wyrazem tego działania będzie Kongres Inicjatyw Narodowych, Gospodarczych i Samorządowych, który odbędzie się 31 stycznia, czyli już za niecałe 4 tygodnie, w sobotę 31 stycznia. Wszystkich widzów Państwa telewizji zapraszam do udziału w tym kongresie. Jest on otwarty na wszystkie osoby, którym leży na sercu dobro Polski. Na stronie king.org.pl Państwo znajdziecie wiele szczegółów, wiele informacji, jak i też moduł, na którym można zarejestrować, zarezerwować miejsce na Kongresie Inicjatyw Narodowych, Gospodarczych i Samorządowych. Konfederacja Korony Polskiej wierzy w to, że przyszła większość parlamentarna, która zostanie utworzona z naszym udziałem, będzie większością patriotyczną, niepodległościową, która odsunie od rządu Donalda Tuska i jego środowisko polityczne.
Wszystkie nasze programy powstają dzięki naszym widzom oraz czytelnikom Warszawskiej Gazety. Dziękujemy za każdą wpłatę.